Niech potem polskie firmy przyjeżdżają do Polski i tworzą między innymi takie miasta jak to.
Tak.
Ale Tom jest Polakiem, Tom już tu jest trzydzieści lat, prowadzi swój biznes, ale przede wszystkim Tom, jesteś wielkim patriotą, bardzo cię cenię za to i nigdy nie zapominasz.
A Bardzo. Polsce i
Miałem spotkanie z biznesem i co tam zauważyłem? Zauważyłem, wiesz, że bardzo jesteście sobą zżyci, że realizujecie te biznesy, że przyjmujecie nowych przedsiębiorców do góry. To jest właśnie wspaniałe, a ty też tworzysz pewno rodzaj pewnej fundacji, która tym się zajmuje i dobrze, żeś parę słów powiedział na ten temat.
Grupy. Wczoraj
Jesteśmy na Trump Tower w Chicago. Prowadzę rozmowę z Tomem Startkiem. Tom, witam cię serdecznie.
Bardzo było.
Jesteśmy w Chicago. W Chicago, które bardzo dynamicznie się rozwinęło, ale Tom jest Polakiem. Tom już tu jest trzydzieści lat, prowadzi swój biznes, bardzo dynamicznie mu idzie, wchodzi cały czas w nowe branże, ale przede wszystkim Tom, jesteś wielkim patriotą, bardzo cię cenię za to i nigdy nie zapominasz o Polsce. I powiem wam jedno, jeżeli Tom myśli o Polsce, to również myśli o polskim biznesie. Ściąga tu dużo biznesu, który właśnie tu inwestuje, później inwestuje również w Polsce. Tom, powiedz mi, jak tu rozwijasz biznes, czy masz łatwość rozwoju biznesu? I generalnie jakbyś jeszcze szerzej chciał nawiązać kontakt z polskimi firmami, które również tu będą robić kapitał. Oczywiście z tym kapitałem będą też wracać do Polski, przenosić te standardy i w Polsce robić kapitał.
O, dziękuję, że przyjechaliście w ogóle do Chicago, do naszego pięknego Chicago, w którym jestem nawet więcej, prawie trzydzieści dziewięć lat.
O,
I oczywiście typowy e, amerykańska historia.
hmm, no tak.
Przyjeżdżamy bez języka, bez pieniędzy, ale w momencie, kiedy uda nam się hmm.
<laughs> A,
coś zrobić, idziemy do przodu z biznesami, już coś zrobiliśmy, pracujemy w branży a, aluminiowej.
super.
W tej chwili dzięki temu, że jesteśmy na Trump Tower, ale tak naprawdę dzięki temu, że prezydent Trump pomaga nam e, w biznesie i przede wszystkim w sprowadzaniu e, polskich biznesów do Ameryki, mamy duże incentives, czyli pomoc, e, więc chcielibyśmy, żeby jak najwięcej polskich biznesów zastartowało swoje, swoje biznesy w, w Ameryce. Mamy już kilka biznesów z mojej szklano-aluminiowej branży. Mamy Press Glass, które mają dwie lokalizacje, teraz Fakro.
Tak. Chciałem też, Tom, żebyś powiedział generalnie, jakie tu są warunki do realizowania biznesu, tu w Stanach Zjednoczonych, tu w Chicago, czy są lepsze możliwości niż w Polsce, niż w Europie i czy Też w jakiś sposób stymuluje cię to, bo wczoraj, będąc na spotkaniu z Polską Polonią, bo tak naprawdę miałem dwa spotkania. Pierwsze z, Pols- z Polonią, które było w, Kopi- w Copernicus Center, to było pierwsze spotkanie, ale również w tym samym miejscu w Copernicus Center miałem spotkanie z biznesem i co tam zauważyłem? Zauważyłem, wiesz, że bardzo jesteście z sobą zżyci, że realizujecie te biznesy, że przyjmujecie nowych przedsiębiorców do grupy. Wczoraj widziałem paru, parę firm polskich, które rozmawiały również z wami i tak naprawdę bardzo się ucieszyłem z tego, że budujecie taką jedność w tym biznesie, uzupełniacie się z innymi dział, dziedzinami biznesu i go tu wprowadzacie. To jest właśnie wspaniałe, a ty też tworzysz pewno rodzaj pewnej fundacji, która tym się zajmuje i dobrze, żeś parę słów powiedział na ten temat.
Dobrze, właśnie bardzo się cieszę, że to zauważyłeś. Przez wiele lat działałem w Polish American Chamber of Commerce, czyli w Izbie Gospodarczej, która e, pomaga w tym, żeby nas łączyć, nawet konkurencja.
Izby Gospodarczej.
My staramy się łączyć, nie dzielić. Mimo że to może głupio brzmi, ale to jest bardzo proste.
Tak.
Naprawdę mamy grupę biznesmenów, którzy bardzo chętnie ze sobą współpracują i teraz e, otwiera się dużo nowych rzeczy e, dzięki prezydentowi Trumpowi. E, mamy nadzieję, że biznesy z Polski od, będą otwierały coraz bardziej tutaj swoje lokalizacje.
Hmm.
Mamy naprawdę bardzo ułatwione e, sposoby otwierania e, biznesów. E, bardzo szybko otwieramy te biznesy.
Otwieracie, tak.
Nie mamy niewiele tych kłód pod nogi jest rzucanych. Naprawdę, biznes może być otworzony w ciągu kilku tygodni.
Hmm.
Bardzo łatwe i tanie są e, te permity, czyli pozwolenia na to, żebyśmy otworzyli to.
To super. Pozwolenia.
Ja myślę, że z tego, co rozmawiam z polskimi biznesami, gdzie tam jest e, bardzo długi proces, zastartować to, budynki, pozwolenia, jakieś e, environmental, czyli e, te rzeczy, które dla nas są trochę z kosmosu.
Tak. Tak.
My nie chcemy, my jesteśmy za tym, żeby był czyste powietrze, ale musi być biznes. Więc nie, nie, nie może...
Czyli jesteście nie za jakimś tam zielonym ładem, fanatyzmem, tylko to, co nieraz powtarzam, jesteście za transformacją, ale transformacją technologiczną, która jest transformacją, gdzie przy produkcji liczy, liczy, liczy się tak naprawdę stopa zwrotu, jest to zdrowa transformacja.
A, absolutnie, absolutnie. Poza tym e, niektóre są informacje całkowicie przekrzywiane i ten zielony ład jest Zielony nieład my to nazywamy, dlatego że ten C O dwa, czyli ten dwutlenek węgla, e, wszyscy myślą, że jest dziesięć procent, a to jest tylko cztery setne procenta.
Hmm. Tak. Hmm.
Więc to naprawdę nie ma żadnego wpływu e, przy naszej tutaj produkcji. To największe zanieczyszczenia to jest Chiny i Indie. My
I będą, jeżeli będzie Europa umierać gospodarczo, to tam się będzie zwiększał przemysł, który będzie bardziej zanieczyszczał świat.
oczywiście, oczy, oczywiście.
Ale powiem Ci jedno, wczoraj siedząc z ludźmi, którzy tu inwestują generalnie z Polakami, to po prostu byłem zaskoczony. I branża aluminiowa, czyli ta branża, gdzie wykańczacie, i branża budowlana, nawet duża firma, która zajmuje się pewnym rodzajem szyb, które są wypukłe, to, ale również wszystko, części do wyposażenia apartamentów, biurowców, innych, takie niestandaryzo-, niestandardowe rzeczy.
Tak, tak.
Także naprawdę i widzę, jak sobie nawzajem pomagacie. To jest fantastyczne i jak sobie tą sieć takiego, takiej współpracy wymieniacie z sobą, wymieniacie kierunki. No i to widzę, że to ma naprawdę bardzo dobre rokowania na przyszłość, a, a spotkałem tu ludzi w wielu branżach współpracujących i to współpracujących od czterdziestu lat, ale też spotkałem ludzi, którzy wchodzą w współpracę.
Oczywiście. O wiele łatwiej jest współpracować. Trzeba sobie zapomnieć o tym, że ta trawa jest bardziej zielona u sąsiada.
<laughs>
Naprawdę jest o wiele lepiej dla nas, jeżeli komuś pomagamy. My nawet, ja współpracuję nawet z konkurencją, gdzie później okazuje się, że to jest dobrze dla wszystkich i chcemy nie tylko...
Tak. Stary, w Europie czy w Polsce, by zaraz byś miał postępowanie, jak współpracujesz z konkurencją, że monopol tworzysz.
O, my, my mamy tutaj, mamy, mamy monopol polityczny w Chicago, ale poza tym, że Chicago, Illinois, w tej chwili a, współpracujemy z Teksasem, z Florydą.
<laughs> Nie przyznaj się, w Polsce o tym głośno.
Chcemy naprawdę sprowadzić, pomóc polskim biznesom, żeby nie tylko wysyłały, wysyłali produkty, ale musimy je tutaj instalować. Przez to, że tak, to co prezydent Trump mówi, że chcemy zatrudniać Amerykanów, więc zróbmy trochę inaczej.
Promować, instalować, tak.
Niech polskie firmy zatrudniają Amerykanów. Nie w drugą stronę. My jesteśmy tak silni w biznesie i tak tyle mamy pomysłów.
I jeszcze jeden element. I niech potem polskie firmy przyjeżdżają do Polski i tworzą między innymi takie miasta jak to.
Tak. A miasto jest piękne, jak widać. Także bardzo jesteśmy wdzięczni, Daniel, że przyjechałeś do nas i że pomagasz.
No ja tak naprawdę zaczynam, to już jestem drugi dzień, zaczynam swoją podróż po Ameryce, odwiedzę parę miejsc, spotkam się też z tutejszym biznesem, ale co jest dla mnie ważne, jako patrioty gospodarczego, ważne jest, żeby polskie firmy wychodziły czasami na inne rynki, zdobywały doświadczenia, wracały z tymi doświadczeniami do Polski i budowały siłę w takiej jedności. To jest naprawdę wspaniała rzecz i dobrze, że tworzycie fundację, że tworzycie cały zespół ludzi, który również tym będzie się zajmował, tym Stymulowaniem tego wszystkiego.
Tak. Tak. Więc no, jesteśmy, większość biznesu jest biznesem republikańskim, prawicowym, ale pro, musimy zrobić profit, żebyśmy mogli pomagać innym, żebyśmy mogli wspierać polską kulturę, którą naprawdę wspieramy tutaj w Ameryce. Mamy jej bardzo dużo i mamy nową fundację, to jest Republican Coalition, która jest platformą, która będzie pomagała przyprowadzić te biznesy z Polski. Mamy już kilka tych biznesów Polski w Ameryce, chcemy, żeby było dużo więcej.
Wiesz, nie używaj słowa platforma, spoiwem, wiesz, źle mi się kojarzy.
Spoiwem. No dobrze, nie platforma, bardzo się cieszę.
<laughs> Jeszcze dołożysz obywatelska już.
Mamy, prawdę mówiąc, to mamy nadzieję, że nie będzie już za dużo tej platformy, więc czekamy na tą zmianę. Mamy zmianę prezydenta Trumpa, bardzo czekamy na prezydenta Nawrockiego. Mamy nadzieję, że po tej polityka niestety jest, tak jak mówisz, jedną częścią biznesu.
Połączonym naczyniem z biznesu. Nie ma dobrego biznesu bez dobrej polityki, dobrej regulacji.
Tak.
To jest normalne.
Także prezydencie Nawrocki, czekamy na pana w Ameryce, czekamy na to, żebyśmy mieli więcej współpracy polsko-amerykańskiej. Jestem z Lublina, jest piękna, duża grupa ludzi w Lublinie, którzy chcą współpracować z Ameryką. Mamy nadzieję, że będzie to więcej.
I nie tylko w Lublinie. Spotkałem też ludzi z Kielc, spotkałem ludzi z Wrocławia, spotkałem ludzi z Poznania, z Wybrzeża.
O, oczywiście.
Działają.
Tak. Jeżeli będziecie mieli tylko chęć zaistnieć w Ameryce jako polskie biznesy, właśnie współpracujemy teraz z biznesem z Łodzi, planują, o, z Wieliczki.
Z Wieliczki też, no tak, tak.
Duża firma szklana z Wieliczki, która już eksportuje różne rzeczy do Stanów, ale teraz będzie otwierała swoją fabrykę na Florydzie. Więc nie ma nic lepszego. Polacy, zatrudniajmy Amerykanów, używajmy swoją e, inwencję i tak jak mam nadzieję nowy rząd mówi, że żebyśmy jako Polonia nie byli tylko przedmiotem, żebyśmy byli podmiotem, żebyśmy mogli współpracować razem. My jesteśmy ogromnymi patriotami, większymi wiele razy jak Polacy w Polsce, ale
No nie, nie, nie. Ja jestem w Polsce <laughs> i nie będziemy się licytować, przyjacielu, na patriotyzm, ale w Polsce też chciałbym, żebyśmy byli podmiotowo traktowani, a nie przedmiotowo przez niemiecką gospodarkę.
<laughs> nie licytujemy się. Tak, tak. I bez, bez biznesu no nie jesteśmy w stanie wykreować.
No bez biznesu nie masz bezpieczeństwa państwa, nie masz, nie masz sprawnych systemów państwa, no nie masz wszystkich sprawnych układów państwa, jeżeli nie ma biznesu, bo to biznes daje środki z podatków, ze wszystkiego na zdrową, silną armię, na dobrą o, służbę zdrowia, czy też na infrastrukturę.
Tak. Tak, oczywiście.
Bez tego niestety kraj nie będzie się rozwijał.
Tak. A Polska jest bardzo dobrym krajem. Chcemy, żeby był jednym z najmocniejszych, może nawet najmocniejszym w Europie, ale jeszcze nie, ale idziemy w dobrą stronę, ale zapraszamy do Ameryki i Ameryka Polskie biznesy amerykańskie mają współpracować i pomagam.
No, no nie, jeszcze nie, ale, ale mój drogi, niedługo. A ja was zapraszam do Polski, do współpracy również.
Tak, i spotkamy się na pewno Warszawa, Lublin, gdzieś tam na początku listopada będzie e, piękna impreza właśnie łącząca biznesy amerykańsko-polskie.
Do zobaczenia. Cześć.
Dziękuję bardzo.
Popatrzcie na ten widok i to miasto.